To jest gościniec w Radiu Września, a z nami w studiu są już dietetyk Joanna Zimna, właścicielka poradni dietetycznej Dieta System. Witam.
Dzień dobry.
Są również pacjentka Maria Pospieszała i jej mama Jadwiga Pospieszała. Witam panie bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kolejna edycja akcji Odchudzamy Wrześnian za nami. Pani Joanno, jest sukces.
Tak, jest ogromny sukces akcji Odchudzamy Wrześnian. Kolejna finalistka, która zgubiła zbędne kilogramy pod moją opieką. Ja się cieszę ogromnie i proszę tutaj o wypowiedź, jak, jak przebiegła pozytywnie ta metamorfoza.
No właśnie, Marysiu, ja myślę, że ty też się bardzo cieszysz, bo ten wynik jest rzeczywiście imponujący. Ile kilogramów schudłaś?
Dokładnie dwadzieścia dwa kilogramy.
Przez jaki czas?
Pięć miesięcy.
Było łatwo, czy napotykałaś na trudności?
No, na początku było mi ciężko, ale później już z górki.
Wiele osób ma taki problem, kiedy przechodzi na dietę, żeby pożegnać się ze słodyczami. Jak było w twoim przypadku?
No, na początku też było ciężko, ale później, jak już była ta druga dieta, w sensie drugi miesiąc, to były placki w diecie i to jakoś łatwiej było.
Pogodzić?
Tak, tutaj właśnie, jeżeli chodzi o dietoterapię, ten pierwszy miesiąc, no nie włączam jakichś przepisów na słodycze, chciałabym, żeby to rzeczywiście pacjent podszedł racjonalnie do tego, że jednak te słodycze powinny być wyłączone z dietoterapii. Aczkolwiek jeżeli widzę tutaj, że, że osoby mają problem właśnie z podjadaniem tych słodyczy, w kolejnych miesiącach włączane są takie zdrowe zastępniki słodyczy, takie jak ciasta, które mają w swojej, jakby tutaj w swoim przepisie same zdrowe składniki pomagające w zgubieniu zbędnych kilogramów.
No właśnie, ale zbędne kilogramy to jedno, a y, nauka nowych takich zasad, y, jeżeli chodzi o żywienie, to drugie. Y, y, teraz pytanie do mamy, y, pani Jadwigi. Y, jak to było w przypadku waszej rodziny? Skorzystała chyba cała, prawda?
Cała rodzina, wszyscy troje z mężem i Marysia, przestawieni z takich półproduktów, z gotowych sosów, z jakichś w ogóle sposobu przygotowania, smażenia, obróbki mięsa, wszystko zmienione.
Y, no bo to są rzeczy, na które się tak na co dzień rzadko zwraca uwagę, tak?
Tak? Wszystko na łatwiznę, żeby szybko robiliśmy, jak, jak, jak spaghetti na przykład, no to kupowałam gotowy sos, a teraz jest...
A to było, a to było tak, że Marysia po wizycie u pani Joanny przychodziła z taką no, cenną wiedzą i przekazywała i wspólnie.
Nauczyłam się. <laughs> Najczęściej zawsze z Marysią chodzę, bo ona jest jednak nieletnia, więc zawsze z nią idę i, i razem listę zakupów i wspólnie przygotowujemy.
Mhm.
Zresztą ona mi pomaga przy tym.
Marysiu, z pewnością te nadprogramowe kilogramy to tylko jedna z wielu cennych rzeczy, których się nauczyłaś przez ostatnie pięć miesięcy. Jakie inne korzyści zapamiętasz?
Przede wszystkim regularne jedzenie, pięciu posiłków dziennie i picie dwóch litrów wody. To jest to, czego się nauczyłam.
Pani Joanno, Marysia, tak jak powiedziała, wspólnie z mamą wiele się nauczyła, cała rodzina zyskała na tej zmianie. Co było najtrudniejsze z Pani punktu widzenia jako dietetyka w tej metamorfozie?
Szczerze powiem, że Marysia była tak zdyscyplinowaną pacjentką, że, że cieszyły mnie sukcesy z jej strony. Rzeczywiście tutaj e, widziałam w niej młodą, fajną dziewczynę, która miała dużą de- determinację do zgubienia zbędnych kilogramów, ale także e, fajny materiał do pracy, do współpracy w zmianach nawyków żywieniowych. Przede wszystkim cieszę się z tego, że Marysia miała wsparcie tutaj ze strony całej rodziny i również, również tutaj rodzice zmienili przy Marysi nawyki żywieniowe, również skorzystali z tego, że zgubili zbędne kilogramy. To jest podstawa, że tak powiem, kiedy chcemy odchudzać jakby swoje dziecko, żeby tutaj no nie tylko i wyłącznie wymuszać na nim zmianę nawyków żywieniowych, ale także dawać przykład swoją postawą, jak należy zdrowo się odżywiać i, i rzeczywiście sporządzając taką listę zakupów produktów, które są w naszym domu, można znaleźć, można znaleźć w lodówce czy na półce zdrowe zamienniki złych produktów, co sprzyja na przykład zgubieniu zbędnych kilogramów, dlatego że no, przede wszystkim nie mamy w swoim otoczeniu tych produktów, które nas kuszą do tego, aby przerwać kontynuowanie, kontynuowanie diety.
Powiedziałam na samym początku, że kolejna edycja akcji Odchudzamy Wrześnian za nami, ale to nie oznacza, że kończymy tę przygodę z odchudzaniem Pani Joanno. Kolejna przed nami, właściwie już ruszyła.
Oczywiście, oczywiście nasza, nasza akcja będzie trwała do końca <laughs> świata i o jeden dzień dłużej, tak jak u Jurka Owsiaka. Czyli cały czas będziemy odchudzać tutaj wrześnian, nie tylko zresztą wrześnian, ale również mieszkańców Środy Wielkopolski, Słupcy, więc każdy z tych miast, rejonów tutaj Wielkopolski może, może skorzystać z takiej pierwszej bezpłatnej, niezobowiązującej konsultacji, w ramach których przeprowadzany jest wywiad żywieniowo-lekarski oraz zbadana jest tkanka tłuszczowa, ile jest jej w nadmiarze w kilogramach oraz zatrzymana woda metaboliczna. Również w tej edycji wiosennej, bo tutaj Marysia jest z, zimo, z zimowej edycji, jest, będą wybrane dwie osoby Do tego, aby przez dwa miesiące prowadzić taki bezpłatny plan, plan żywieniowy i tutaj odchudzać się bezpłatnie pod moją, moją, moją opieką. Więc zapraszam serdecznie, jak i do skorzystania z takiej bezpłatnej konsultacji dietetycznej, tak i do rozpoczęcia przede wszystkim kuracji odchudzającej, bo ja, tak jak widać tutaj, korzyści, korzyści mogą być szerokie, jak i dla samej osoby będącej na, na diecie redukcyjnej, zmieniającej nawyki żywieniowe, ale także dla całej rodziny.
A przed nami święta Wielkiej Nocy. Ja się zastanawiam, jak, i tutaj pytanie zarówno do Marysi, jak i pani Jadwigi, jak się spędza święta na diecie, bo już jedne za nami. Chciałabym, żebyśmy trochę tak przekonali naszych słuchaczy, że no niekoniecznie święta muszą być takim wyznacznikiem, że o, zacznę dopiero po świętach się odchudzać, bo, bo w święta nie dam rady. Można to zrobić, prawda?
Może ja dopowiem tutaj, że co można znaleźć w takiej diecie na przykład wielkanocnej, bo Wielkanoc akurat charakteryzuje się, że nie ma, znaczy są oczywiście też takie ciężkostrawne posiłki, ale łatwiej jest je wprowadzić posiłki typowo, które mogą być związane z dietą redukcyjną, tak?
Mhm.
Na pewno na diecie redukcyjnej nie rezygnujemy z jajek, na pewno nie rezygnujemy z wędlin, więc można w śmiały sposób tutaj, będąc na diecie redukcyjnej, spożyć takie śniadanie wielkanocne. Jeżeli chcemy gdzieś pójść w gości, czy sami też robimy kolację świąteczną, można wprowadzić zimny bufet, czyli na przykład galard z drobiu, sałatki różnego rodzaju, które de facto są przygotowane w sposób dietetyczny, lekki. Także i również same, same mięsiwo, które spożywamy na świąteczny obiad, można przygotować na przykład takie kofty arabskie z salsą, z salsą pomidorową, która rewelacyjnie smakuje. Również można wprowadzić do, do na świąteczny stół i jakoby de facto nie odczuwać tutaj, że rzeczywiście jesteśmy na diecie, tak?
Pani Jadwigo, to będzie wyzwanie?
Nie, my już przerobiliśmy Boże Narodzenie, także spokojnie. Przygotowuję jak do Marysi, tak i zresztą do wszystkich, te najbardziej co nam smakowały, mięska, dużo sałatek i daliśmy radę.
Można spokojnie, spokojnie przeżyć.
Spokojnie, nie trzeba się opychać. Tak, normalnie można się najeść i nie odczuć.
To skończmy naszą rozmowę tym smacznym akcentem. Jeszcze raz przypominam, każdy czas jest dobry na to, żeby zmienić coś w swoim życiu. Przypominam, trwa kolejna akcja edycji Odchudzamy, kolejna edycja akcji Odchudzamy Wrześnian. Z nami dzisiaj w studiu była dietetyk pani Joanna Zimna. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I również pacjentka Maria Pospieszała, która zgubiła dokładnie tych kilogramów?
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa kilogramy, czyli bardzo imponująca liczba, i jej mama, która, jak podkreślała pani Jadwiga, No, cała rodzina zmieniła swoje nawyki żywieniowe. Bardzo dziękuję paniom za spotkanie.
Dziękujemy.
Radio Września.